Hej, korzystając z okazji możliwości wystąpienia na kanale Złotodziób, chciałbym pochwalić się wylicytowaną monetą. Moneta została mocno przeze mnie przepłacona, natomiast jest to szczytny cel. Zbiórka na dzień dzisiejszy, na zbiórce brakuje 4 miliony 200 tysięcy i zbiórka kończy się za 5 dni, więc bardzo serdecznie zapraszam osoby do wpłat. Monetę już widzieliście na kanale u Złotodzioba, natomiast to, co mogę od siebie dodać, to to, że bardzo mi się podoba, nawiązuje tak bardzo do dzieciństwa i tak dalej i wydaje mi się, że w tym przypadku warto naprawdę wpłacić chociaż symboliczną złotówkę, żeby pomóc chłopakowi w tym, co go spotkało. Sama moneta, tak jak możecie zauważyć, jest naprawdę pięknie zapakowana. Jest w drewnianym opakowaniu. Również ta broszurka nawiązująca do szczytnego celu, jakim była właśnie zbiórka na chorego Wiktora. Ponadto dziękuję Złotodziobowi za piękną dedykację. Także jeszcze raz zachęcam wszystkich do wpłacania pieniędzy i dziękuję bardzo.